Natura jest całkiem czym innym niż naturalizm, bo to nowomowa z natury, i biologia jest całkiem czymś innym niż biologizm. Można też wszczepić broń biologiczną, jako chemia i fizyka. I to jest takie podchwytliwe jako nowomowa z natury oraz biologii, że to jest podchwytliwe jak gardło nie ma w sobie, a gardło nie ma w sobie. A później wyjaśnię, co o tym sądzę, tylko w następnych nagraniach. Na razie tylko podałem definicję tego, że gardło nie ma w sobie, a gardło nie ma w sobie jest równie podchwytliwe do tego, czym jest natura, naturalizm, biologia i biologizm. Bo biologia i biologizm, natura i naturalizm jest podchwytliwy w ten sam sposób i z niektórymi rzeczami się zgadzam, a z niektórymi nie. I we większości racji nie mają racjonalnie na to patrząc, w racjonalnym obcowaniu z naturą pod tym względem, że gówno jest dobre dla warzyw i owoców, a chemia jest zła, chyba że jest tabletkami, bo tabletki naprawdę są dobre, bo to nieprawda, że chemia jest zawsze zła i ludzie, co walczą z lekami, żeby były tylko naturalne zioła, nieraz nie mają racji, bo ludziom bardzo pomagają chemiczne tabletki tak naprawdę. Niektórzy ludzie żyją dzięki temu, że są tabletki wyprodukowane z chemii, bo chemia jest stworzona po to, żeby człowiek eksperymentował w chemii, ale na rzeczy dobre, a nie złe. Bo niezłe i dobre jednocześnie, z mniejszymi skutkami ubocznymi niż daje skutki pożądane jakaś tabletka albo jakieś lekarstwo. Dlatego chemia